Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Może na sam początek przedstawimy się, kim jesteśmy i co przez najbliższe 2 godziny będziemy tutaj robić. Kochani, jesteśmy zespołem apostolskim. Jesteśmy ludźmi, którzy narodzili się na nowo. Jesteśmy ludźmi, którzy w sposób świadomy i osobisty narodzili się na nowo z Bożego Ducha. Nie jesteśmy ludźmi religijnymi. Jesteśmy ludźmi, którzy narodzili się na nowo i to samo chcemy dzisiaj głosić wam. Chcemy dzisiaj stawiać was przed starą jak świat prawdą, czyli Ewangelią, dobrą nowiną o tym, że Jezus Chrystus umarł za każdego człowieka i że tak naprawdę, aby człowiek narodził się na nowo tutaj na tej ziemi, musi tylko i wyłącznie uwolnić swoją osobistą wiarę w ten akt, który miał miejsce na krzyżu Golgoty. Mesjaszem Jezus był, w krąg znały go ulice, w zaściankach ciemnych, tam gdzie podłe życie wre, przyprowadzili do niego ulicznicę, co gdzieś na rogu sprzedawała ciało swe. Chcieliby on dał prawo na kamienie, aby ją bić, katować aż do krwi, lecz on jej grzechy przebaczył w zapomnienie. Powiedział: idź i świętym życiem żyj. Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Jezus, ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy. Największą chwałą moją jest przy Tobie być. Jezus, Twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, na zawsze zniknął smutek mój i żal, bo przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę mimo wzburzonych fal. Kochani, wina każdego człowieka została odpuszczona. Grzech został odpuszczony. Śmierć została pokonana. Choroba została uzdrowiona. Każdy człowiek na tej ziemi może uwierzyć Jezusowi i może narodzić się na nowo. Nie musi się starać, nie musi starać się podobać Bogu i nie musi starać się Zyskać Bożą aprobatę poprzez to, że stara się być dobrym człowiekiem, uczynnym człowiekiem, religijnym człowiekiem, pobożnym człowiekiem, religijnie poprawnym człowiekiem. Zbawienie tutaj na ziemi uzyskujemy przez akt wiary w to, co wydarzyło się na krzyżu Golgoty. Ojcze, ja modlę się i dziękuję Tobie, że słowo, które będzie dzisiaj głoszone, będzie dotykało, Ojcze, głęboko serc ludzi. Ojcze, my ustanawiamy i dziękujemy Tobie, że tam, gdzie stawiamy naszą stopę, Ty jesteś z nami. Ojcze, my dziękujemy Ci za Wrocław, dziękujemy Ci za każdego człowieka. Ojcze, my dziękujemy Ci za to, że ludzie dzisiaj będą skupiać uwagę na starej jak świat Ewangelii. Ojcze, my dziękujemy Tobie za nowe narodzenia. My dziękujemy Tobie, że kolejni ludzie staną się dzisiaj obywatelami nieba. Kochani, ja nazywam się Agata Cerońska i w 2004 roku narodziłam się na nowo z Bożego Ducha. Uwierzyłam świadomie w Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Uwierzyłam i zaufałam Jezusowi w Jego ofiarę. Do 2004 roku byłam człowiekiem, jak myślę, że większość Polaków, tradycyjnym katolikiem. Jak trwoga to do Boga i raz na jakiś czas chodziłam do kościoła. Ale w 2004 roku narodziłam się na nowo, sama, bez żadnej liturgicznej oprawy, bez żadnego blichtru. Sama we własnym pokoju oddałam swoje życie Jezusowi. Powiedziałam, chcę Cię do mojego życia jako Pana i Zbawiciela. Chcę, abyś panował w moim życiu. Chcę, abyś w moim życiu rządził. Chcę być odkupiona przez Twoją męczeńską śmierć. Kochani, ja zawołałam do Boga w dosyć trudnym położeniu swojego życia. Kiedy miałam 16 lat, związałam moje życie z zawodowym przestępcą. I nie dlatego, że chciałam żyć z zawodowym przestępcą, tylko tak naprawdę mocarzem w moim życiu, takim demonem, że tak powiem, który mnie prowadził, był lęk. Bardzo się bałam. Bałam się w moim życiu i tak naprawdę związałam się z tym człowiekiem z jednego powodu. Dlatego, że myślałam, że jest w stanie dać mi poczucie bezpieczeństwa. Ale chcę ci powiedzieć, że żaden człowiek drugiemu człowiekowi nie jest w stanie dać poczucia bezpieczeństwa. I wiecie, tak to moje życie leciało i ono wyglądało bardzo źle. Bardzo źle. Moje życie z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok wyglądało coraz gorzej. Moje oczy oglądały okropne przestępstwa. Moje oczy oglądały Uzależnienia młodych ludzi od narkotyków, wyłudzanie pieniędzy z banków. To oglądały moje oczy. I wiecie, przyszedł taki moment w moim życiu, że miałam tak bardzo serdecznie dość, że zawołałam do tego Boga. Mówię, jeśli jesteś żywy, to zmień albo zabij człowieka, z którym żyję. I coś ci chcę teraz powiedzieć. Coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, ma pewne wyobrażenie Boga. I często wołasz do Boga o prawdę. Często wołasz do Boga, żeby zaingerował w twoje życie i masz wyobrażenie, w jaki sposób On przyjdzie. Chcę ci powiedzieć, w jaki sposób On przyszedł do mnie. Przyszedł do mnie jako czysta prawda. Przyszedł do mnie jako Bóg, jako absolut. I chcę ci powiedzieć, że człowiek, z którym wtedy żyłam, narodził się na nowo. W więzieniu poznał Jezusa, oddał Jezusowi swoje życie, uwierzył w to, że jego grzechy są przebaczone, że całe życie stawał na sąd, a teraz został osądzony raz i już nigdy nie stanie na sąd. I wiesz, napisał do mnie list i powiedział do mnie: słuchaj, poznałem Jezusa. Poznałem Jezusa i Ciebie proszę o przebaczenie. Tylko wiecie, to była dla mnie bardzo dziwna historia. I być może Ty jesteś dzisiaj zdziwiony. Być może wytrzeszczasz na nas oczy i zastanawiasz się, co my tutaj opowiadamy. I ja miałam tak samo. W tamtym momencie zasiadłam w tak zwanej ławce pytających i zastanawiałam się, czy to, co ma miejsce, czy to jest realne. Czy realnie człowiek na tej ziemi może narodzić się na nowo i może tak naprawdę zmienić swoje życie? I chcę ci powiedzieć, że w ciele zobaczyłam totalnie zmienionego człowieka. Nie człowieka zresocjalizowanego, nie człowieka, który jedno mówi, a drugie robi. Nie takiego, wiecie, klasycznego polskiego faryzeusza, ale zobaczyłam człowieka, który jest totalnie nowy, z dnia na dzień, z zawodowego przestępcy. Zobaczyłam całkowicie innego człowieka. Jeszcze przed odsiadką z charakteru bandyta, a po 10-miesięcznej odsiadce, w której poznaje Jezusa jako Pana i Zbawiciela, wraca do domu nowy człowiek. I o takim człowieku mówi Biblia. Biblia mówi, każdy, kto nie narodzi się na nowo, nie będzie w Królestwie Bożym. I wiecie, przyglądałam się jego życiu. Było to dla mnie bardzo zastanawiające. Zobaczyłam człowieka, który żyje w mocy Świętego Ducha, w mocy Boga, o którym do mnie właśnie mówi. Nie jakaś zwykła paplanina i gadanina, wiecie, w ogóle stek bzdur, tylko tak jak mówi, tak żyje. I to było dla mnie zastanawiające. Z jednej strony mnie to intrygowało, z drugiej denerwowało, a z trzeciej wzbudzało we mnie takie poczucie, aby coś w ogóle zacząć badać, aby zacząć w ogóle coś ze swoim życiem robić.
I wiecie, w 2004 roku, z uwagi na to, że żyłam z zawodowym przestępcą, moje życie również zostało pociągnięte do odpowiedzialności karnej. I przyjechała do mojego domu policja, ja zostałam aresztowana i chcę ci powiedzieć, nie wiem, w jakim dole ty dzisiaj jesteś, a może nie jesteś, może jest ci dobrze, ale mi było bardzo źle, ja się bardzo bałam. Zostałam aresztowana i kiedy jechałam skuta w kajdankach do prokuratury, to zawołałam do tego Boga: Boże, jeśli naprawdę jesteś żywy, taki o jakim słyszę, to nie pozwól, żebym poszła siedzieć do więzienia. I chcę ci powiedzieć, że moje doświadczenie Boga to jest takie doświadczenie. Kiedy szukasz, to znajdziesz. Kiedy pukasz, to ci otworzą. Ja zapukałam, ja zawołałam. I kiedy stanęłam przed prokuratorem, on do mnie powiedział, że stosuje wobec pani środek zapobiegawczy w postaci dozoru. Nie zostałam aresztowana. Przez jakiś czas nie mogłam opuszczać kraju i musiałam podpisywać dozór policyjny. Ale wiecie, wiedziałam w moim wnętrzu, wiedziałam na pułapie mojego serducha, że ten Bóg, to On mnie uratował. Wiecie dlaczego? Dlatego, że po ludzku normalnie powinnam grzać puszkę. Będę do was mówiła takim językiem, żebyście mogli mnie zrozumieć. I zaczęłam tego Boga szukać. Powiedziałam do Niego: kurczę, jak mam do Ciebie się zbliżyć? Co mam do Ciebie powiedzieć? Już wiem, że dobrymi uczynkami nie jestem w stanie zwrócić na Ciebie swojej uwagi. Ale jaki jest pierwszy kontakt Boga z człowiekiem, człowieka z Bogiem? Wiecie, ja w ogóle uważałam się za bardzo dobrego człowieka, za sprawiedliwego człowieka. Nawet jak coś zrobiłam źle, nawet jak gdzieś w sercu moim, na, nie wiem, pułapie mojego właśnie serca wiedziałam, że popełniłam jakiś grzech, to i tak ten mój grzech był zawsze bielszy niż czyjś inny. Takim, wiecie, takim byłam klasycznym faryzeuszem. Moje zawsze było bielsze, moje zawsze było czystsze. I wiecie, zaczęłam się modlić do Boga. Zaczęłam czytać Biblię. Powiedziałam: Duchu Święty, przekonaj mnie o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I Duch Święty ma tę moc, aby przekonać człowieka najbardziej dobrego, który uważa, że za swoje dobre uczynki żywcem pójdzie do nieba. Jest w stanie go przekonać o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Kochani, jest jedyny grzech, który oddziela człowieka od Boga i to jest grzech niezależności. Ja próbowałam spodobać się Bogu z powodu moich uczynków. Uważałam, że jestem dobra. Uważałam, że jestem lepsza. Uważałam, że mi się należy.
Uważałam, że źli ludzie potrzebują ingerencji Boga. Źli, tacy, którzy, wiecie, spędzają nam sen z powiek, ale tacy na przykład jak ja nie potrzebują ingerencji Boga. Ale chcę ci powiedzieć, że każdy z nas potrzebuje Boga. Potrzebujesz Jezusa, aby zabezpieczył twoją wieczność. I wiecie, ja w 2004 roku zawołałam do Niego, powiedziałam: zbaw mnie, uratuj mnie od wiecznego potępienia. Chcę Cię do mojego życia jako mojego Pana i Zbawiciela. Chcę skorzystać z Twojej darmowej ofiary. Chcę, abyś mnie wypełnił swoim świętym duchem. I to nie jest religijne, kochani. Ja to przeżyłam. To jest moje doświadczenie z Bogiem. I wiecie, twojego doświadczenia z Bogiem też drugiej osobie nie jesteś w stanie udowodnić. Ale ja dlatego chodzę po ulicach różnych miast, aby opowiadać ludziom, że każdy ma dostęp do Boga, że drzwi zostały otwarte, zasłona została rozerwana na krzyżu Golgoty. Jezus zwyciężył szatana. Jezus poniósł grzech, który należał się nam z powodu naszej niezależności. On to wziął na siebie. On zniszczył na krzyżu Golgoty dzieła diabła. I ja jako wierzący człowiek, jako na nowo narodzony człowiek dzisiaj robię to samo. Dlatego jesteśmy dzisiaj pośród was, aby niszczyć dzieła diabła, aby opowiadać o wielkim i potężnym, zwycięskim Bogu, który może się dzisiaj stać twoim Panem, jeśli zechcesz. Słowo Boże mówi, czy zechcecie być posłusznymi, czy zechcecie usłyszeć dzisiaj dobrą nowinę, Ewangelię. Ewangelia to jest dobra nowina, to jest informacja o tym, że Bóg świat ze sobą w Jezusie pojednał. Jezus stał się karą, Jezus stał się karą. Jezus cierpiał, abyśmy my nie musieli cierpieć. Jezus został ukarany i Bóg dzisiaj nikogo już nie bije. Bóg nie chłosta ludzi, Bóg nie karze ludzi chorobami, Bóg nie karze tym wszystkim ludzi, ponieważ to Jezus został ukarany. Na Jezusie objawiła się ta cała rzecz, która powinna spaść na nas z powodu naszego odstępstwa i z powodu naszego grzechu. Ale Jezus to wziął na siebie. Jezus człowiek, Mesjasz, Jezus, ten z Nazaretu, Jedyny Bóg, jaki dla ciebie i dla mnie jest dotykalny, to jest Jezus człowiek. To jest Jezus człowiek, który chodził po tej ziemi i stał się rozwiązaniem na grzech. Czy chciałbyś dzisiaj narodzić się na nowo? Czy chciałbyś dzisiaj poznać Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela? Kochani, to Jezus jest drzwiami do nieba. On jest darmowym biletem. Słowo Boże mówi, że zbawienie jest z łaski, nie z uczynków. I że każdy człowiek zgrzeszył, czyli popełnił błąd. Co to znaczy? Wystarczy, że próbujesz uzyskać wieczność poza ofiarą Jezusa. To jest niezależność, to jest błąd, to jest grzech. Ja w 2004 roku skorzystałam z niezasłużonej ofiary Jezusa. Skorzystałam z darmowego biletu. Co tam u ciebie słychać? <laughs> Skorzystałam i jestem zbawionym człowiekiem. Kiedy zakończy się to, co nazywa się dzisiaj, a każdego z nas to czeka. Do każdego z nas przyjdzie śmierć i chcę ci powiedzieć, że nie panujesz nad tym w swoim życiu. Nie panujesz nad tym. Śmierć przychodzi niepytana. Ona przychodzi wtedy, kiedy człowiek się nie spodziewa. I pytanie, co wtedy z tobą? Co będzie z tobą, kiedy zamkniesz swoje oczy? Kogo będą oglądały twoje oczy? Co się stanie z tobą? Ja mam pewność zbawienia. Wiem, że jestem uratowana. Skorzystałam z ratunku. Dałam się uratować. Dałam się zbawić Jezusowi. Dałam się zbawić Jezusowi. Przestałam kombinować. Przestałam robić nic niewarte gimnastyki religijne. Przestałam to robić i uwierzyłam prawdzie. Kiedy wołasz do Boga, to wołasz o prawdę do swojego życia. Bóg i prawda to jedno. Ja zawołałam lata temu i On się objawił jako prawda. Kochani, zupełnie inaczej niż ja miałam wyobrażenie. Ale chcę ci powiedzieć, że jeśli wołasz o prawdę, jeśli wołasz dzisiaj do Boga, to my jesteśmy dzisiaj odpowiedzią dla ciebie. Jesteśmy uczniami czasów końca. Głosimy Ewangelię zbawienia. Mówimy to, co powiedział Jezus, aby głosić Ewangelię i czynić uczniami wszystkie narody.
Wielu z was patrzy na mnie jak na wariata. Chcę wam powiedzieć, że nie jestem wariatem. Z miłości do człowieka chodzę i opowiadam Ewangelię, ponieważ wierzę w to, że ludzie się zbawiają poprzez proste zwiastowanie Ewangelii. Jestem uczniem Jezusa, dlatego przynoszę wam dzisiaj słowa prawdy. Daj się dzisiaj zbawić, daj się dzisiaj uratować. To nie znaczy, że masz się stać religijnym człowiekiem, nie o tym mówię. Ale daj się uratować. Zabezpiecz dzisiaj swoją wieczność. Może zabezpieczone masz konto, może masz wykupioną polisę na swoje życie, ale czy masz zabezpieczoną wieczność? Czy twoja wieczność jest zabezpieczona? Czy masz pieczęć krwi Jezusa? Czy kiedy On wróci na tą ziemię, zabierzesz się transportem do nieba? Czy jesteś Jego własnością? Czy należysz do Niego? Czy nie masz tej pewności? To jest proste pytanie i prosta odpowiedź. Tak jak teraz wiesz, że tutaj przed nami jest karuzela, tak człowiek, który rodzi się na nowo, ma pewność swojego zbawienia i przynależności wiecznej do Boga. Ja to mam. Wzięłam za to odpowiedzialność. I ty. Naprawdę? Jak to się objawia w twoim życiu? To jest właśnie to. Szydera, cynizm, ale kiedy przychodzi do życia ból, kiedy przychodzi do życia śmierć, to człowiek wtedy klęka i odwołuje się do siły wyższej. I chcę ci powiedzieć, że każdy tak ma. Tylko nie musisz wołać do Boga w trudnej sytuacji twojego życia. Wtedy, kiedy życie wali cię bez litości. Zawołaj do Niego dzisiaj, a w zasadzie posłuchaj nas do końca. Zostań z nami, słuchaj nas, miej otwarte serce, a na pewno będziemy odpowiadali na wasze pytania i jesteśmy dzisiaj dla was odpowiedzią. Hej.